Maryjo, Jasnogórska Pani, w miesiącu październiku Kościół staje przed Tobą z różańcem w ręku i wypowiada słowa pozdrowienia anielskiego. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Te słowa wraz z całą wspólnotą wierzących powtarza dziś także społeczność Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła II, gdzie podobnie jak we wszystkich wyższych uczelniach rozbrzmiewa w tych dniach akademicki hymn Gaudeamus Igitur i dostojna pieśń Gaude Mater Polonia. Te słowa przyszliśmy wypowiedzieć wzorem naszych przodków w miejscu, gdzie, jak napisał poeta Wincenty Pol, królowie składali koronę, gdzie hetmani składali buławę. Stoimy, Maryjo, przed Twoim cudownym wizerunkiem w pierwszy dzień nowego roku akademickiego. Dobry początek to połowa pracy, połowa sukcesu, mówi znane powiedzenie. Pomnij na to, jak ważny jest początek każdego planu, każdego zamierzenia i działania. U progu nowego roku akademickiego przynosimy Ci pozdrowienie, jakim zwrócił się do Ciebie anioł podczas zwiastowania. Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą. Twoja odpowiedź na te słowa dała nowy początek dziejom ludzkości. Zapoczątkowała nowy sposób udzielania się Boga człowiekowi i nowy sposób istnienia człowieka jako dziecka Bożego.
W tym nowym początku chcemy umieścić wszystko to, co przychodzi nam rozpoczynać ciągle od nowa. Dla studentów i nauczycieli akademickich takim nowym początkiem jest każdy rozpoczynający się rok nauki i pracy. Śmiałość nowego trudu to nadzieja, a zarazem początek radości za wysiłek, cząstka czekającej satysfakcji. Jak każda nowość niesie on ze sobą niepewność, ale i nową perspektywę. Dlatego zawierzamy ten rok Twojemu wstawiennictwu i już dziś ofiarujemy Ci trud, wysiłek, pracę i sukcesy studentów, pracowników administracji i nauczycieli akademickich. Matko Boga i Matko każdego człowieka. Ty sama zapowiedziałaś, że chwalić Cię będą wszystkie pokolenia. Twoje imię stało się sławne w całym świecie przez Twoją pełną wiary i miłość odpowiedź Bogu. Przez wypowiedzenie w Nazarecie Twoje fiat, które towarzyszyło Ci w pielgrzymce wiary aż po wydarzenia na Golgocie. Mając świadomość, że współczesny świat, nasza ojczyzna i Kościół potrzebują dobrze wykształconych, światłych ludzi, pomnażających swoje zdolności, ale potrzebują także, a może przede wszystkim, ludzi sławnych mądrością, roztropnością, dobrocią, ofiarnością. Potrzebują ludzi sławnych świętością. Przybytku Ducha Świętego, Matko Dobrej Rady, naucz nas dalekosiężnego spojrzenia w przyszłość i współdziałania z innymi. Pomóż nam znaleźć siły do pracy dla dobra wspólnego. Oby ten rok akademicki był naznaczony zarówno odpowiedzialnością osobistą za swoje życie, za jego przyszły kształt, za jego wartość, jak i odpowiedzialnością społeczną za dobro wspólne, za ład moralny. Pamiętamy bowiem słowa naszego profesora, Ojca Świętego Jana Pawła II, skierowane do środowiska akademickiego podczas obchodów jubileuszu roku 2000. Mówił: drodzy wykładowcy i studenci, oto jest wasze powołanie. Macie czynić z uniwersytetu środowisko, w którym kultywuje się wiedzę, miejsce, w którym człowiek znajduje wizję przyszłości, mądrość, bodziec do kompetentnej służby społeczeństwu.
Prosimy Cię, Maryjo, by ten rok był czasem budowania nowego człowieczeństwa, czasem kształtowania ostatecznego projektu życia, czasem odkrywania jego sensu. Spraw, abyśmy poza zdobywaniem wiedzy i umiejętności troszczyli się o kształtowanie postaw życiowych. Wspieraj nas, Boża Matko, na drogach dążenia do prawdziwej mądrości. Stając wobec wyzwania nowego humanizmu, jak nauczał papież Polak, humanizmu, który winien być autentyczny, integralny. Uniwersytet potrzebuje ludzi uważnie słuchających słowa jedynego nauczyciela. Potrzebuje kompetentnych profesjonalistów i wiarygodnych świadków Chrystusa. Jest to z pewnością misja niełatwa, która wymaga nieustannego wysiłku, karmi się modlitwą i nauką, a wyraża się w normalnych, codziennych okolicznościach, mówił Ojciec Święty. Matko Boża, daj nam odwagę poszukiwania prawdy. Daj nam odwagę głoszenia prawd niewygodnych, które nie schlebiają opinii publicznej, lecz są niezbędne do obrony autentycznego dobra społeczeństwa. Bądź z nami na drogach ofiarnej i rzetelnej służby jedynej prawdzie. Wspieraj nas, byśmy z gotowością i oddaniem chcieli odpowiedzieć na wezwanie Jana Pawła II, wypowiedziane w murach naszej uczelni w 1987 roku. Uniwersytecie, służ prawdzie. Jeśli służysz prawdzie, służysz wolności, wyzwalaniu człowieka i narodu, służysz życiu. Stolico mądrości, patronko naszych dróg. Na początku nowego roku akademickiego zawierzamy Ci nasz uniwersytet, całą naszą społeczność akademicką i prosimy o wszelkie potrzebne nam dary. Nasze prośby wyrażamy natchnionymi wersetami z Księgi Mądrości, szeptanymi być może przez Ciebie przed wiekami. Boże moich przodków i Panie miłosierdzia, który swoim słowem uczyniłeś wszystko i w swojej mądrości stworzyłeś człowieka, by panował nad stworzeniami, co przez Ciebie się stały, by w świętości i sprawiedliwości władał światem, a sądy sprawował w prawdzie serca, daj mi mądrość, która razem z Tobą zasiada na tronie. Amen.
W godzinie apelu jasnogórskiego naszą modlitwą ogarniamy cały Kościół Chrystusowy. Modlimy się za Ojca Świętego Franciszka. Polecamy polski episkopat na czele z księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim, przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski. Polecamy obecnego wśród nas księdza arcybiskupa Wacława Depo. Tobie, Królowo Polski, powierzamy wszystkich odpowiedzialnych za los naszej ojczyzny, sprawujących władzę i ustanawiających prawo. Modlimy się za stróżów Jasnej Góry. Oddajemy w Twe ręce robotników winnicy pańskiej, prosząc, by posłał Pan robotników na żniwo swoje. Prosimy o wysłuchanie próśb złożonych na ołtarzu, a zapisanych w Księdze Apelowej. Dziękujemy księdzu profesorowi Antoniemu Dębińskiemu, rektorowi Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, za dzisiejsze rozważania apelowe. W Twe matczyne ręce składamy, Maryjo, wszystkich chorych, cierpiących, doświadczanych krzyżem boleści i cierpienia. Modlimy się za wszystkich pielgrzymów, którzy przybywają do Jasnogórskiego Sanktuarium Narodu Polskiego, pielgrzymujących osobiście, jak i tych, którzy łączą się z nami za pośrednictwem katolickich mediów. Polecamy parafię Krzycko-Małe w archidiecezji poznańskiej, do której przybyłaś, Matko, w kopii obrazu nawiedzenia. Modlimy się za chorą Igę, prosząc dla niej o łaskę zdrowia, także o zdrowie dla Ani. Modlimy się w intencji rozpoczynającej się kapituły sióstr służebniczek śląskich. Prosimy o błogosławieństwo Boże dla nowo mianowanego brata prowincjała, braci szkolnych Artura Skoczka. Jest wśród nas obecna pani Jadwiga Bogucka, która dzisiaj świętuje 90. urodziny. Prosimy dla niej o wszelkie potrzebne łaski i opiekę naszej jasnogórskiej Pani. Dziś nocne czuwanie podejmą pielgrzymi z parafii Knurów. Rozważamy tajemnicę bolesną Różańca Świętego cierniem ukoronowanie Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne, e benedetto il frutto del seno tuo, Gesù.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, Jasnogórska Matko, Tobie polecamy nasze parafie, rodziny, wspólnoty, wszystkich dobrodziejów Jasnej Góry i nas samych zgromadzonych na apelowej modlitwie, wspólnie razem wołając: pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj. Październik jest dla nas tradycyjnie miesiącem Różańca Świętego. Decyzją papieża Franciszka październik jest również nadzwyczajnym miesiącem misyjnym. Pod hasłem Ochrzczeni i posłani modlimy się w intencji misji modlitwą ułożoną przez papieża Franciszka.
Boże Ojcze, Twój jednorodzony Syn Jezus Chrystus po zmartwychwstaniu powierzył swoim uczniom misję. Idźcie na cały świat i czyńcie uczniami wszystkie narody. Ty nam przypominasz, że przez chrzest zostaliśmy włączeni w misję Kościoła. Przez dary Twojego Ducha Świętego udziel nam łaski, byśmy byli odważnymi i gorliwymi świadkami Ewangelii, aby misja powierzona Kościołowi, wciąż jeszcze daleka do zrealizowania, mogła znaleźć nowe i skuteczne sposoby niesienia światu życia i światła. Spraw, byśmy tak działali, aby wszystkie narody mogły spotkać się ze zbawczą miłością i miłosierdziem Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków.
O pasterskie błogosławieństwo prosimy księdza arcybiskupa Wacława Depo.
Dzisiaj na to jasnogórskie wzgórze podprowadziła nas w całym Kościele święta Teresa od Dzieciątka Jezus, doktor Kościoła. Zapisała, że odkryła, że Kościół ma serce, że Kościół spełnia się poprzez miłość, a to oznacza, że jest misterium wiary, a nie tylko organizacją i biurokratycznym układem podporządkowanym ziemi.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Zakończyła się nasza modlitwa apelowa. Dziękujemy tym wszystkim, którzy nas tutaj wspierali w tej wspólnej modlitwie, łącząc się z sercem naszej ojczyzny, duchowym sercem, jakim jest Jasna Góra. W telewizji Trwam już za moment serwis informacyjny, natomiast w Radiu Maryja zapraszamy o 21:30 na audycję, na rozmowy niedokończone, audycja dla małżonków i rodziców. Serdecznie zapraszamy.
Szczęść Boże, Ewelina Wiśniewska, witam naszych rodaków mieszkających poza granicami ojczyzny i zapraszam na informacje dnia. Od dziś ZUS i KRUS rozpoczęły rozpatrywanie wniosków o tzw. 500+ dla osób niesamodzielnych. W życie weszły przepisy dotyczące świadczenia uzupełniającego dla osób niesamodzielnych w wysokości do 500 zł miesięcznie.
Osoby niepełnosprawne, w tym część emerytów i rencistów, już teraz mogą ubiegać się o comiesięczny dodatek. Jego maksymalna wysokość to 500 zł, mówi wiceminister Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Krzysztof Michałkiewicz.
Kierujemy to świadczenie przede wszystkim dla osób, które mają niskie świadczenia albo nie mają żadnych świadczeń. I tych osób jest naprawdę sporo. Myślimy o 800-850 tysiącach osób, do których trafi świadczenie uzupełniające, którzy, tak jak mówię, mają 1100, najniższą rentę, najniższą emeryturę, mają niższe świadczenia niż 1100 albo nie mają żadnych.
Z szacunków ZUS wynika, że do marca przyszłego roku wnioski o świadczenie może złożyć nawet około 850 tysięcy osób. Aby otrzymać świadczenie, trzeba złożyć wniosek wraz z orzeczeniem o niezdolności do samodzielnej egzystencji.
To jest ustawa, która jest dedykowana do osób niesamodzielnych i to orzeczenie jest warunkiem koniecznym i formalnym, nie inne orzeczenie.
Pierwsze świadczenia, jak dodaje prezes ZUS profesor Gertruda Uścińska, są już gotowe do wypłaty.
Na dzień dzisiejszy gotowych do wypłaty jest 49 świadczeń. Mamy już przygotowanych, zaaprobowanych ponad 13 tysięcy świadczeń w odpowiednich terminach 5, 6, 10, 25. Pozostałe będą w trakcie przygotowania teraz w październiku.
Z kolei do kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego wpłynęło jak dotąd 46 tysięcy wniosków.
Z czego 22 tysiące po wstępnej weryfikacji będą wypłacone w najbliższym czasie. 7 października będziemy gotowi do wypłaty tego świadczenia.
O dodatkowe świadczenia już dziś stara się wiele osób niesamodzielnych, a także rodziców osób niesamodzielnych, jak pan Antoni Kilarski, tata 30-letniego mężczyzny. Pan Antoni podkreśla, że dodatkowe pieniądze będą dużą pomocą.
Jeśli będą, to będę zadowolony.
Dodatek w wysokości 500 zł rząd wprowadził po ubiegłorocznym sejmowym proteście opiekunów osób niepełnosprawnych. Przyjęte świadczenie w części rozwiązuje problemy osób niesamodzielnych, czy to z powodu niepełnosprawności, czy sędziwego wieku. Mimo to, to krok w dobrym kierunku, dodaje socjolog dr Jerzy Żurko.
Bo do tej pory to po prostu ci ludzie byli w dużej części zdani na samych siebie. Poprzednie rządy nie potrafiły z tym zrobić naprawdę nic, praktycznie rzecz biorąc.
Rząd szacuje, że wprowadzenie programu każdego roku kosztować będzie 4,5 miliarda złotych.
Do wyborów pozostały niespełna 2 tygodnie. Politycy wszystkich opcji zabiegają o poparcie i mobilizują wyborców.
W Międzynarodowy Dzień Seniorów Platforma Obywatelska przypomniała o swoich propozycjach dla osób starszych.
Przygotowaliśmy bardzo konkretny, bardzo dobrze skonsultowany program dla seniorów.